To, że darmowe, to nie znaczy, że tak musisz, wiesz.
Słuchaj, bezrobotny jestem, mogę.
Zaczynając estetycznie, owocowo, tak lirycznie. No chodź, no chodź, będzie fajnie. Prokurator ściągnął łapę, może być wciąż jednak romantycznie. No chodź, no chodź, obiecuję, będzie fajnie.
Dolać ci wody?
A, proszę.
Kurczę, tobie też dolać? Tak?
Tak, ja chcę wodziankę zobaczyć.
Mogę ci dolać wody? Teraz się doleję ci do pełna. O, z cytrynką dostał. Nie, druga będzie tu dla kolegi. O.
Kurczę, dwie dostał, patrz. O, dziękuję ci ślicznie.
Tak.
O takiej kultury, powiem ci, to dawno nie uświadczyłem w żadnym programie.
Tak.
Mam ci dalej schlebiać, tak żeśmy się umawiali przed programem?
Tak.
No.
Tak, może będę miał większe branie. No właśnie. O! Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie. <laughs>
Piliśmy bardzo szybko, żeby brakło tej wody.
Dziękuję. A tą wypiłem jeszcze szybciej. <laughs>
I pięknych kobiet też.
No. <laughs> Nie śmiała.
Jak to? Śmiała się.
Ale nie śmiała.
<laughs> Znowu nie zrozumiałeś mojego żartu.
Kiepski ten prowadzący.
No bo to jak Karol Strasburger, no. Znacie jakieś fajne suchary?
Bongo Jerusalem.
Znaczy to już było, tak? To jest suchar.
To już jest suchar. Gdzieś krąży taki suchar po internecie. Gdzieś widziałem na kwejku ostatnio.
Znaczy co, że Bongo Jerusalem?
No i to jest suchar już.
Tak mówią?
Jest
Ale ogólnie zabawa w zespole jest pozytywna, naprawdę. Każdy jeden z członków zespołu, członków może to było złe, inaczej to nazwać.
No ale to co powiesz, no?
No w sumie członków zespołu jest na tyle pozytywny i rozrywkowy, że naprawdę kipi tyle energii z nas na koncertach.
To zaczynam żałować, że nie ma was dwa razy więcej, bo byłoby dwa razy śmieszniej.
Na koncertach. <laughs> Dobra, rozwijasz się, patrz. <laughs>
Muszę robić za pozostałą dwójkę.
Nie no, co za dużo to niezdrowo też, także tak powiem, więc wystarczy nas tylu, ilu jest. Jest nas w tym momencie pięcioro. Czasem jeździ z nami nasz przyjaciel Krzysiek Sapek, który również jest na zastępstwa na gitarę, jak któregoś z gitarzystów nie ma, czy coś takiego, również go pozdrawiamy bardzo.
Wszystkich pozdrawiamy w ogóle.
Wszystkich w ogóle pozdrawiamy, których nie ma z nami tutaj niestety dla was.
I tych, którzy są za kamerami, też pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich. Wszystkich. No więc tak jak mówię, no, nasze koncerty są bardzo
energetyczny.
Energetyczne.
Od tego go mam właśnie, od tych słów, których nie potrafię wypowiedzieć. <laughs> <laughs> Więc się dzieje.
Kolega Wikipedia.
Magister dziennikarstwa, no.
Czy Google? Proszę bardzo, i bezrobotny, i bezrobotny.
No proszę, no. I bezrobotny, no.
No ale to czekaj, no to magister dziennikarstwa i ty bardziej jakby wtórujesz w tym wywiadzie?
No bo miał...
Czy to tak się umówiliście, że nie chciałeś go dołować?
Ja go przygotowałem, wiesz, on jest przygotowany, wiesz, przeze mnie wytrenowany, on tutaj przyszedł już taki nabuzowany, więc...
Tak jak mówiliśmy przed programem, Kuba miał być od tych poważnych pytań, a od tych mniej poważnych, a jak zadajesz same niepoważne?
No ale tu nie ma poważnych pytań. No przecież oglądaliście wywiad z Chilitojem, to przecież wiecie, że ja o poważnych pytaniach to...
No, dlatego wtóruję, no to... <laughs> No i dobrze, bo właśnie takich prowadzących lubię i takie programy, w których właśnie nie jest sztywno, w których jest wszystko bardzo pozytywnie i to trzyma się w naszym klimacie, jak i muzycznym, tak i woda jest, i wodzionka była.
No. Woda jest, woda jest. No, ładna była wodzionka.
Była, no sympatyczna.
Wojewódzki może nam pozazdrościć, bo nasze są przynajmniej ubrane.
No pewnie ją ściągnie za niedługo, zobaczysz. No i tak ją ściągnie, zobaczysz.
Znaczy wodzionkę.
No, będzie.
No i będzie.
<laughs> No a myślisz, że czemu siedzę tak? <laughs>
Wiesz co, ale zawsze zazdrościłem facetom, którzy mogą zarzucić nogę na nogę. Bo mi się jedynie na kolano udaje buta zarzucić i to też sobie muszę pomóc. O, ale już mnie boli!
No, a nie, ale że pachwina czy jak?
Wszystko.
<laughs>
Już się czuję zmęczony.
Nie, przyjdzie wiosna, trzeba się wziąć za siebie, nie?
Schudłem 4 kilo.
Tak? A ja też właśnie tak zwróciłem ostatnio.
Stary, w miesiąc. Ale nie wiem, jak to zrobiłem.
Może wody dużo pijesz?
No, od obiadu piję wodę do wieczora, no.
No. <laughs>
Chociaż wczoraj złamałem swoją zasadę przez tego tam delikwenta i niestety zjadłem kolację.
Razem w pokoju jesteście?
Niestety. Ale to jest jedyna rzecz, którą robimy razem.
<laughs> Dobra, dobra.
Każdą inną rzecz robimy osobno.
<laughs>
Ja wiesz, ja w nocy zapuszczam takiego lupa, że chrapanie, no.
Ale którą stroną? A, no skrapanie. <laughs>
No, no. Przynajmniej z grzeczności o tym mówi, bo wiesz, jeśli leci inną stroną, no to sorry, no to... No ale nosa sobie już nie zatka, bo by nie mógł oddychać. Ale ma fajne słuchaweczki, którymi się chwali. Krzysiu, może zrobimy jakiś product placement tym twoim słuchaweczkom?
Biznes jest biznes, no.
Pokaż te słuchaweczki. No kurczę, no zrobimy product placement. No. Fantastyczna firma. On, Fidelity. Kupę kasy kosztują, no ale wiesz,
A już słyszeliśmy ceny, wszystko mamy.
kto bogatemu zabroni, nie? No, ale proszę bardzo, o. Takie, o. Tu rozumiesz, będziecie sobie mogli...
A to znaczy, że jak teraz bym przymierzył, to już muszę kupić?
Tak, bo znaczy na pewno to znaczy, że jak to teraz przymierzysz, to Krzysiu już tego do ucha nie włoży. Znaczy Krzysiu już nigdzie tego nie włoży wtedy po prostu. Ale słuchaweczki są fajne.
Polecamy, polecamy. Sprawdzają się podczas koncertów i w ogóle.
O, o. Z kotami można mieć ten, można mieć różne rysuneczki tutaj, rozumiesz?
O, ładne.
Tylko że no to do twojego ucha nie pasuje, bo to jest, wiesz, to jest profilowane.
Nie wiem, którą stroną to włoży, wiesz?
Takie specjalne są, o.
To jak zrobimy im product placement, to nam będą musieli zrobić takie za free, nie?
Bardzo fajnie.
Own Fidelity.
A jak robią odlew takiego? Jak to się wygląda?
Wpuszczają coś do ucha.
Mhm.
Żeby ci nosem nie wyszło.
Aha. A jak na przykład, a jak te kabelki się na przykład w środku, to już do wyrzucenia?
I za darmo robią coś takiego później, taką...
Nic się z tym nie.
Nie ma prawa się...
Aha. Nie.
Na pewno się nic nie stanie.
<laughs>
Stary, ja to miałem w rękach, już na pewno ci nie będzie działało.
Dla chcącego, wiesz.
No. Także bardzo fajne słuchaweczki. A wy też używacie takich monitorów dousznych podczas koncertu, czy nie?
Wiesz co, ja jeszcze się nie przystosowałem. Ty, Kuba, też nie grasz, nie masz na
Ja nie.
A lubisz ten hałas?
Wiesz co, odnajduję się, nie przeszkadza mi to na razie. Jeszcze, no nie próbowałem, powiedzieć.
Jeszcze jesteś młody i nie tracisz słuchu.
Szczerze powiem, że nie próbowałem jeszcze na tych, choć każdy to chwali, bo to na pewno jest wszystko i selektywne i ten.
No bo wiesz, jak to wkładasz, no to słyszysz tylko to, co ci idzie tu.
Tak, no selektywną masz wtedy muzykę, wszystko słyszysz, no.
No, tu byś mógł oczywiście z Krzysiem bardziej na ten temat porozmawiać, ale...
No. Znaczy w naszym przypadku czasem lepiej nie słyszeć to, co grają, więc... <laughs> Ej.
No i patrz, przynieśli nam wodę, której nie będziemy pić. No ale dobra, efekt.
Ważne, że była pani Wodzionka.
No. Kurczę, szkoda, że nie przynieśliście żadnej płyty ze sobą. Moglibyśmy ją, czy tam singla pokazać. Nie macie żadnego ze sobą nic?
No właśnie, no my teraz chcemy już mamy już dość tych singlów,
Ale te single wyszły fizycznie, czy one wyszły tylko tak cyfrowo?
Wiesz co, w wersji fizycznej wyszedł singiel Superman.
Znaczy mamy...
I macie go tutaj?
Nie mamy go tutaj, ale on się rozszedł, wiesz? Tam ileś było tych kopii, on już jest w świecie, gdzieś krąży w ogóle po Polsce, czy nie wiadomo gdzie tam krąży. Jeszcze wyszła jeszcze taka epka pod tytułem Biba.
Ten jeden.
Ona też wyszła w formie fizycznej.
No to też ma.
I też gdzieś się już rozeszła, wiesz. To był
No ale
Kurczę.
tam iluś.
tak jak mówię, no ja już chcę zejść z tematu epek, singli. Teraz wydajemy tą płytę, ona będzie już niedługo, więc kolejny powód, żebyście nas zaprosili. I ona jak już będzie, ja już ją chcę żywnie pokazać wszystkim, że już wyszła wreszcie.
No to w takim razie, jeśli wyjdzie wasza pierwsza płyta, to ja od razu was zapraszam. Już teraz was zapraszam.
Dziękuję bardzo dla takiego prowadzącego, to
Super.
Tak tytułem końca, nie?
Wtedy przyjdziemy z gitarą i wykonamy nasz
I wtedy będzie z gitarką i będzie wszystko. Tak jak mówię, chcę, żeby już to było, żebym wam wszystkim mógł ją pokazać.
numer szlagierowy z płyty.
W tym momencie jeszcze i tego nie ma, już jest na ostatni guzik prawie dopięta. Jak będzie, obiecuję, obiecuję.
Ale zobacz, jak atmosferę buduje, jak kurczę napięcie rośnie.
Nie, jak jeszcze muzykę fajną,
Jeszcze nie ma, jeszcze nie ma, ale już jest, już będzie przygotowywana, już jest cała nagrana, już tylko chórki trzeba nagrać.
no jeszcze jakbyś muzykę dobrą puścił taką.
Ale to mogę te chórki dograć, czy nie? Bo tu wiesz, ja nie jestem przygotowany, żeby wam coś zaśpiewać. Na pewno Krzysiu ma fajny wokal. O, stary Krzysiu to człowieku.
Poważnie?
No.
Tak? Ale tak wyżej, niżej, tak jak...
Jak Krzysiu jest the best. On i wysoko, i nisko, średnio, góra, dołu.
A, bo śpicie razem, to wiesz wszystko.
Ostatnio chwila nawet. Ale przecież mówię, że tylko śpimy razem. Znaczy nawet nie śpimy razem, no. W oddzielnych pokojach.
<laughs> Ale się złapał, wziąłeś go! <laughs>
Dobra?
Ale...
Kat? Śpimy w oddzielnych łóżkach. Skubaniec. No dobra, żeby nie przeginać, bo zaczynamy schodzić troszeczkę na te bardzo niebezpieczne tory, a ustaliliśmy sobie, że śmiesznie będzie tylko przez chwilę, ale było na chwilę poważnie, nie?
Przez chwilę było.
Przez chwilę, ale tak wystarczająco.
Tak.
Czy chcecie jeszcze coś poważnego powiedzieć? Może chcecie na jakieś koncerty zaprosić? Tylko zaproście na takie koncerty, które będą za pół roku, bo nie wiadomo, kiedy to pójdzie.
Kubek się zaraz ogólnie powie, niekoniecznie datami, wszystkim zaprosi na koncerty poważnie, bo Kuba jest od poważnych rzeczy. Proszę.
Zapraszamy na naszą stronę www.bongojerusalem.pl, gdzie znajdują się wszystkie koncerty, wszystkie aktualności, chyba, oraz na nasz...
Na pewno są nagie zdjęcia wokalisty.
Tam nie, ale na facebookowym profilu są nasze zdjęcia w delikatnym negliżu, w większym negliżu, w całkowitym
To na Facebooku.
Z negliżem, bez negliżu.
negliżu. I tam znajdziecie wszystkie informacje odnośnie Bongo Jerusalem, koncertów i inne rodzynki.
W makijażu, bez makijażu. Koncertów odnośnie płyty, wszystko na bieżąco. Wszystko znajdziecie na czasie, że tak powiem. Jest aktualizowane to codziennie.
Tak.
Dziękuję.
A jak się wam podoba jeszcze tutaj w naszym hotelu pięknym Alpin, w którym mamy...
A jeszcze powiem szczerze, nie zwiedzaliśmy.
To jest pytanie na zasadzie, jak Kuba Wojewódzki podaje komuś płytę artysty, którego nie słuchał. Znasz, słuchałeś? No pewno, że znam, słuchałem, mam wszystkie płyty.
Tak mówią?
No tak mówią, a ty miałeś powiedzieć, kurczę, fantastyczny
Tak?
To jeszcze raz zrobimy repeat.
hotel.
No ja się
Cięcie, cut.
bałem się wchodzić w ten temat, żebyście mnie do pokoju nie zaprosili. Ile macie tych łóżek tam?
Dwa. Także będziesz sobie musiał wybrać, z kim chcesz lupa puścić.
Dwa, <laughs> ale nie złapał się. <laughs> Więc tak, podoba nam się bardzo tutaj i jeszcze troszkę tu pobędziemy dzisiaj. Nie, Kuba?
No.
Myślę, że
Będziemy jeszcze chwilkę.
Tak jak mówię, nocleg gwarantowany, jeśli chcecie.
tak, bo
Gołąbki, róbcie co chcecie, nas w to nie mieszajcie. Tak ci powiem.
mi się bardzo podoba obsługa hotelu.
<laughs>
Obsługa hotelu jest rewelacyjna.
Tak.
Prawda?
Kurczę,
Prawda.
Prawda?
zwróciłem tu uwagę od samego wejścia już.
Fantastyczna.
Pani kierownik fajna.
Pani kierownik...
Ojej, wszyscy.
Fantastyczna. Ale w ogóle dzisiaj nie ma barmana. Czy kelner? Barman czy kelmer? Kelner. Damian. Damian, nie nagrałeś się, ale cię bardzo serdecznie pozdrawiamy.
My też pozdrawiamy Damiana.
Nie znam cię, ale też cię pozdrawiam. <laughs>
<laughs>
Nie znam cię, ale chętnie cię poznam. Yo.
No, więc troszkę jeszcze pobędziemy sympatycznie tutaj.
No to co, tak tytułem końca już sobie tak pogadaliśmy.
Było miło.
Nie chcecie już nic poważnego gadać. Co o koncertach zapromowaliście
Ale my
Za młodzi jesteśmy, żeby
swojego Facebooka.
nie jesteśmy poważni.
rozmawiać poważnie.
No to dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dzięki.
Dzięki. Było cool.